A tam chmurki też ładne. Także muszę uważać, żeby nie przedobrzyć z tymi wyjazdami dzisiaj. O, tamten wiatrak jest. To tam jest nasza elektrownia naziemna. Ale to tam takie małe jakieś tam jest. Do tego, co tam powiedzmy gdzieś tam idzie się jeździło, to tam. O, tam prosto można byłoby jechać. No, a jak już tu jesteśmy, to spróbuję tam trochę bliżej podjechać. Jeśli chodzi o ten, o tą trasę, którą już jesteśmy. Biernacice. No, naziemnych tych, tych elektrowni jest sporo teraz u nas. No to, to już, to już ludzie jak robią, no to już, to już w hektary wchodzi, nie? Jak się na taki wyjazd jedzie na konstrukcję, to już hektary są, to już nie jest tam jakaś, jak się widzi gdzieś coś przy drodze, że tam stoją dwa, trzy stoły, jest tam powiedzmy pięćdziesiąt paneli, trzysta paneli, to każdy, o Jezu, ile tego jest. No to, to jest nic, no. To jest dosłownie nic. A tutaj co za wynalazki? Bociany. Tu sobie ktoś zaczął i nie może skończyć. Bo już po łatach widać, że dostało już od słońca i od wody. I to by trzeba jechać tam, ale nie wiem, czy będę jechał. Czy tu mnie żaden pies nie wygoni? No właśnie. Dobra. To jedziemy tam. Albo zawrócimy tam, gdzie mówiłem. No to będziemy, albo będziemy tam kawałek dalej pojedziemy, może będzie widać. O, tutaj to jest. Nie chcę tam po tych piachach jechać tą, tą C B R-ą. O, widać naziemną. Tam też trochę tego jest, wiadomo, nie? Tylko że nie tyle, jak, jak tam powiedzmy gdzieś się jedzie i no takie konkretne wyjazdy. Jak jest tam ileś megawatów, to się dronem polata, jeszcze ponagrywa coś. Też nie ma tego mało, no ale to nie jest tyle, co, co mówię, co nieraz są właśnie takie inwestycje, że, inwestycje, że no samo wbijanie konstrukcji to jest tam z miesiąc czasu, nie? No bo tą blendę podniosę, jeszcze raz zobaczę, jak to tu wygląda, bo przez tą blendę to jest wszystko jeszcze ciemniej, wiadomo. No tutaj tak w miarę, ale tam jak jechaliśmy przed chwilą i się spojrzałem w lewo, no to było no nieciekawie.
No to jeszcze pojeździmy. Są inwestycje no spore, nie? Jak ktoś ma tam jakiegoś troszkę grosza odłożonego, no to inwestuje, no bo to, to się zwraca, nie? To samo jak wiatraczki, nie? Fajna sprawa. Tam prosto pojedziemy, zobaczymy, co tam jest. Tylko to też, też nie jest tak prosto, nie? Z tymi wiatrakami i tak dalej, nie? Orlen sobie może stawiać, bo przecież oni tam wiadomo, kto im zabroni. A przeciętny obywatel, który ma tam jakieś pieniądze, no to się musi, kurde, tam napocić, nie? No te pozwolenia. Trzeba to wszystko w odpowiedniej kolejności tam porobić. Jak to wygląda z tej strony? No tam nie wygląda dobrze. Właśnie z tej lewej strony. Wiatraczek. Ale tutaj widać tą konstrukcję też. No nie byłoby sensu jechać. No jest też trochę tego, to jest, mówię, to, to jest nic praktycznie. Kurde, tam jest trochę ciemno, no, z tej lewej strony. I co my tu mamy? Kalisz prawo, Wieruszów lewo. No i to lewo właśnie mnie trochę straszy, nie? Zamość. No to jedziemy na Wieruszów, trudno. Po co, po co do Kalisza? Do Kalisza to będziemy zaraz jechać, jak skończymy jazdę. Przepalimy C B R. Zamość.
I teraz będziemy za tym dziadem jechać. Trzeba by coś gdzieś odbić może w którąś stronę, bo bez sensu, nie będzie nic widać, nie? Ciekawe. Dobra, panie, trzeba by to jakoś to ogarnąć, żeby za tym P K S-em nie jechać. Gdzie to tam wygląda? Ale prędkość, sto na godzinę, kurde, molek. Nie przesadzajmy, nie lubię tak. <laughs> Antonin Syców Wieruszów. Jesteśmy w Grabowie nad Prosną, czyli się dojechało, tak jak mówiłem.
Kurczę, zobaczcie z tymi asfaltami w Polsce. No kurde, gdzie by się motocyklem nie jechało, to zawsze gdzieś jest takie miejsce na przykład jak to, nie? I oni to będą robić, oni to zrobią, za dziesięć lat będą zrobić to samo, czy nawet mniej niż dziesięć lat i tak w kółko Macieju jest, nie? A zobaczcie w Stanach, jak jest to zrobione. Z domieszką jakichś tam kamyczków, z domieszką jakimś tam betonem, czy coś. I taki asfalt jest pięćdziesiąt lat, sześćdziesiąt i, i nic mu nie jest. A tutaj co chwilę coś w Polsce. Jakby tego nie można było zrobić rzeczywiście porządnie. Antoni Wierszu, nie, nie jedziemy tam. Nie jedziemy tam, bo tam byliśmy ostatnio. No nie ma sensu, to się mija z celem. Ryneczek. I my jechaliśmy tutaj też, tylko my jechaliśmy prosto też? Jak główna chyba idzie, no tak tak jechaliśmy. Tak jak główna idzie, a tam jakby jechać... Dobra, pójdziemy jeszcze jak główna idzie. I sobie odbijemy na Błaszki. I z Błaszek pojedziemy sobie do domu. Palaty! Brzeziny, Błaszki trzydzieści kilometrów. To od boku by się wyjechało. Za nami, jak patrzę w lusterku, to ciemno się robi, nie? Tam też coś było, ale to nie, nie dzisiaj.
A tu też byliśmy ostatnio. I tam właśnie na wprost jechaliśmy. Bo my teraz pojedziemy w lewo, tak droga idzie główna. A ostatnio właśnie tutaj w prawo odbijaliśmy, tylko że od, jechaliśmy tutaj od tamtej strony, nie? Czyli tutaj na, o, tu. Z tej tu jechaliśmy. A ciekawe, jakby tutaj nie, od, nie odbijać w lewo, tylko pojechać prosto. Ciekawe. E, kawał chaty. A no takie działeczki też spoko, nie? Jak ktoś działeczkę ma, tylko zwykłą działeczkę, nie tam jakiś rot. To wtedy sobie może robić co chce, jeśli chodzi o zabudowę, nie? W kwestii mieszkalnej oczywiście. Ciekawe, zobaczymy, żeby tam nie odbijać może. Jak już jesteśmy w trasie takiej w koło komina. Racławice, Biernacice, spożywczo-przemysłowy. Aha, no nie, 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 nie mówiłem wam jeszcze. Zamówiłem jednak tą kartę pamięci do, do GoPro Hero dziesięć. I zamówiłem tą jednak największą, jaka jest na ich stronie, czyli pięćset dwanaście. Ale są drogie, no ale co z tego. Ale kurde, powiem wam, że sto dwadzieścia osiem giga na przykład, to karta pamięci wygląda na każda inna. Czyli i z jednej strony, czyli <laughs> można tak nazwać awers, rewers, nie wiem, czy tak można, jak monety, że z jednej i z drugiej strony ta karta pamięci jest po prostu gładka, nie? Nie ma tam nic, nie? Wszystko jest w środku, nie? Tak wszystkie inne karty mają te trzydzieści dwa giga, sześćdziesiąt cztery i tak dalej. Ona jest płaska z dwóch stron.
A jednak w tej pięćset dwanaście z jednej strony już normalnie wystaje układ, nie? Normalnie jest układ scalony, no bo widocznie już gdzieś to miejsce musi być zmagazynowane, nie? Zorganizowane w kwestii, no, no miejsca po prostu, nie? Wiadomo, że są te nanotechnologie już tak dalej, miniaturyzacja układów scalonych tak dalej, no ale jeszcze jednak to i tak jest super, to, to nawet bez dwóch zdań jest. Ale, ale, ale właśnie jest widoczne, nie? Jest normalnie taki ciemny układ w prostokącie, który jest z jednej strony karty po prostu i potem właśnie już widać, że o, tu jechaliśmy, nie? I potem właśnie widać, że już tego miejsca jakby w kwestii gabarytów brakuje, nie? Na takie większe pojemności, jeśli chodzi o karty micro S D. I taka jeszcze ciekawostka, bo dzwoniłem do, do GoPro, tam do nich mam numer, bo tam z nimi tam często sobie tam jakby no tam te zakupy i tak dalej. Eee, u nich robię tylko i tam reklamację tych baterii, co ostatnio mówiłem u nich. Kurde, by się pasowało przetrzeć tą kamerę, bo ja nie wiem, czy ona nie, nie jest ten brudna. Przetrzemy. Eee, I się tak jeszcze dowiedziałem takiej, takiej rzeczy, no ja tam czytałem ogólnie te, te, te jakby manuale i tak dalej, to wszystko, ale może nie wszystko spamiętałem, no bo to to, co mi gościu powiedział, to akurat tego nie pamiętałem, no to się przyznaję. I gościu też zaznaczył ten serwisu, że jeżeli mamy GoPro, tak teraz po prostu jedziemy, nagrywamy bez celu, z celem, czy tam cokolwiek, sobie tam zażyczymy na przykład, po prostu ją użytkujemy, nie? Nagrywamy i tak dalej. To nawet jeżeli tą kamerę GoPro, GoPro podłączy tam pod, pod, pod tego lapka, czy pod stacjonarkę, żeby to zrzucić tam powiedzmy no, na dysk, wiadomo, żeby to obrobić, to jest zalecane, żeby po takim nagrywaniu zrobić format karty, nie? Ale format karty pamięci zrobić kamerą. Bo zdarza się tak, że, że jeżeli tego nie będziemy robić tak w, po takich nagrywaniach powiedzmy, że no jest wskazane, to może być tak, że się będzie kamerka mogła przycinać, nie? I ja też nie wiem, czy też właśnie przez to też, żeby się kamerka nie przycinała, bo baterie bateriami, ale gościu mi też powiedział, że może być taka opcja, bo ja mu o tym mówiłem, o tych bateriach, nie? On mi mówił, taka, taka mogła być opcja, że baterie były w miarę dobre, No bo oni testowali tam rzeczywiście, no tam, no nie trzymały tak powinny, ale, ale działały, nie? No bo, no bo wiadomo, że działały. Ale mówię, że też jest opcja, że ta kamera nie chciała mi wstawać przez właśnie, przez kartę pamięci, bo ja tą kartę sto dwadzieścia osiem giga, bo wtedy nie było na stronie większej, wtedy, w tym czasie nie było większej karty, wziąłem to sto dwadzieścia osiem giga i ja ją tylko raz formatowałem, nie? I nawet nie wiem, czy ją formatowałem kamerą, ale chyba kamerą. A tutaj mi gościu, wiesz, powiedział ogólnie, że, że powinno się formatować, jest wskazane nawet, no nawet po takim zgraniu materiału, nie? Żeby ta karta, no nie wiem, no dostała ten format od nowa i tak dalej, bo, bo jeżeli tak jest tak napisane nawet w manualu, no to widocznie coś w tym jest, nie? Ja też się mogłem boksować z, z bateriami, a te baterie może mi nie blokowały tej kamery, tylko właśnie karta pamięci, nie? A ja faktycznie tej kamery, tej karty nie, nie formatowałem drugi raz, no bo, no bo jak? No bo to wiesz, łopatologicznie to co, kupujesz laptopa czy stacjonarkę, coś tam sobie na, zainstalujesz, zrzucisz na, na inny dysk i co, musisz zrobić znowu format? No ale jednak dysk to, dysk to nie karta jednak, nie? Także pod tym względem może było tak, że, że rzeczywiście, nie? I teraz mam tą możliwość sprawdzenia, bo teraz mam aktualnie w tym momencie pięćset dwanaście włożoną, czyli najwyższy, największą kartę, jaką oni tam mieli, tą szybką na stronie. Karta pięć i pół stówy, nie? No sporo. Eee, no i teraz będę miał jakby porównanie, nie? Czy rzeczywiście to, to była karta pamięci, czy, czy, czy nie? Bo jeżeli na tej karcie mi się coś rzeczywiście będzie działo tak samo, no to kamerę odeślę i tyle, nie? Ale właśnie mi się wydaje, że to jednak kamera jest ok, tylko właśnie mogło być coś z kartą, nie? Bo nawet jak robiłem sobie, wiesz, upgrade firmware w tej kamerze na wersję jeden pięć, taka jest aktu-, aktualna wersja jeden pięć firmware'u, no to, no, to nawet tym, tym już nie, nie poprawię nic, no bo, no bo, no bo jak? Jak to jest najnowsze, nie? I faktycznie może było tak, że, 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 że ta karta mi coś blokowała, nie? A fajny jest bajer, nie wiem, czy tak jest w innych sklepach. Jak kupujecie karty pamięci na GoPro kropka P L, ten, to jest ten polski dystrybutor, ta strona ich, to te karty, które u nich kupujecie, macie gwarancję dożywotnią, nie? I to jest bajer. Czyli tak ja wydałem te pięć i pół stówy na, na, na tą, powiedzmy, kartę pamięci pięćset dwanaście giga, No to, no to wiem, że, że to był dobry zakup z tego względu, że za rok czy za dwa nie będzie tego, że mi gwarancja minie, tylko po prostu ja sobie mogę za pięć lat ją wysłać, ja się skaszani, jeśli będzie oczywiście strona istniała, a myślę, że będzie, bo, bo GoPro to jednak jest no czołówka tych kamer sportowych, najbardziej dostępnych na rynku i, i tak dalej, to sobie kartę wysyłasz i, i masz święty spokój, nie? I to jest fajne. Także dwie karty mam. Aha, i sobie jeszcze wziąłem ładowarkę, zamówiłem na, na trzy sloty, nie? Żeby już tej kamery nie męczyć, że kamera musi się świecić, nagrzewać, bo to przecież wiadomo, że bateria ładuje się, kamera nagrzewa, bateria się nagrzewa, to wiesz po co to, to, to. A tak jest ładowareczka i albo pod komputer pod U S B, albo pod, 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 pod ładowarkę od telefonu, bo to chodzi tylko o napięcie, nie? I to wszystko. Cała filozofia. Także nagrywanie filmów z pięciu godzin z groszem weszło mi na dwadzieścia godzin z groszem. <laughs> Ciekawe, ile ten mój powerbank wytrzymuje. A powerbanka już mówiłem kiedyś, że trafiłem. Dostałem z Orange'u, jak przedłużałem mi internet. Wtedy jeszcze było T P S A. Nie, Orange było chyba już. No, nieważne. No to miałem do wyboru jakiś tam, nie wiem, pendrive, powerbank właśnie i M P trzy jakaś tak dalej, nie? No to mówię, no po co mi M P trzy? Dawać powerbank. I ten powerbank był trafnym wyborem, nie? Bo jest ciężki ogólnie, czyli są tam prawdziwe akumulatorki. Nie rozkręcałem go, ale wątpię, żeby robili jakieś podróby. Taka firma, która jest ogólnokrajowa, jeśli chodzi o, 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 o ten, o telefonie i tak dalej. I, i, i ten powerbank, no mówię, no on spisuje się nieźle, nie?